Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie dziewiąta, dziewiąta część Zagrajmy w Gothic trzy. Jak co, sorki, że w poprzednich częściach właśnie numeracja była zła, to mi się poprawa, popra, popaprało właśnie w części z Ortegą. I jak co, to będzie dziewiąta część, sorki właśnie za tutaj te błędy w ponumerowaniu. W poprzedniej części właśnie zwierza, y, zwiedzaliśmy plażę, czyli czyściliśmy ją z zwierzątek tych zamieszkujących je. Wstąpiliśmy też do jaskini i do smoka, który bardzo nas szybko przypiekł i troszeczkę gotowaliśmy przed naszą wyprawą. Teraz będziemy właśnie tutaj jak co zmierzać ludziska do Montery. Albo raczej to będzie takie przygotowanie trochę do zmierzania w Monterę. I na razie tutaj się ludziska wezmę teleportnę do Cape Dun, zobaczę, czy właśnie Koper chce mieć do mnie jakieś zadanie, bo w questpacku było właśnie jakieś zadanie propos Kopera. Jeżeli nie, to otworzymy metalową skrzynię w jaskini w Reddock i już ruszymy właśnie. Tak ludziska, włączę na chwileczkę nagrywanie, wiecie, to jak jest Where z góry, jak się tepnę i zaraz do was wracam. Już powracam do was ludziska i oto już właśnie idziemy zapytać się Kopera, czy ma dla, jakiś, dla nas jakieś zadanie. Dobra. Właśnie jak tutaj poleci ten jeden materiał i jeszcze drugi i to raczej dzisiaj będzie wszystko, bo w sobotę kręcę, mam okazję właśnie. No i może w niedzielę będzie jeden ludziska, tak jakby troszeczkę widać, jak porzucałem troszeczkę tych materiałów, tak już na koniec wakacji sobie już, wiecie, sobie pograć trochę, bo już w zasadzie no w, w szkole to tak jakby jest szkoła, to się za dużo nie gra, trzeba się uczyć, ale i tak prawdopodobnie będę to w pewnym momencie oleję. Ale też będę musiał dbać właśnie o uczenie się. Dobra, czy Koper coś chce ode mnie? Mhm. Mhm. Mm. Co sądzisz o Ardei? Ładna wioska. Hmm. No. No to mamy Coopera odprowadzić właśnie tutaj yy, do Ardei.
Zabiorę cię stąd.
Dobra. Yy, wezmę tutaj sobie ludziska, zapiszę. Tak, wiem, moje zapisywanie was prawdopodobnie wkurza albo takie inne. I łączenie też filmów. Ale niestety, Where is Guru nie śpi. A wezmę te magiczne korzenie, pozerwam na bulion. Aha, i właśnie propos, dziękuję właśnie za pięć tysięcy aż wyświetleń. W ogóle tak niektórzy chwalą, że tyle widzów, takie inne, ale dla mnie ludziska po prostu wystarczy te pięć tysięcy wyświetleń i kilka łapek w górę. Tak w ogóle już widzę, że, że troszeczkę tam jakieś filmiki mają po czterysta wyświetleń i takie inne. I jak z ludziska z tym wszystkich moi, moim widzom od dawna, niedawno bardzo z góry dziękuję.
I to już wszystko propos właśnie tych pięciu tysięcy, pięciu tysiącach wyświetleń. Dobra, Cooper, jesteś tutaj, dobra. Udało ci się przejść, nie było żadnego problemu większego z tobą, więc idźmy dalej i zobaczmy, czy tutaj Hamlar będzie chciał Coopera w Ardei. Raczej nie, jak mi się przypomina. I mieliśmy, i mamy później zadanie, żeby zna-, znaleźć dla niego jakąś taką inną pracę, fuchę, czy jak to zwać, jak to zwał. No i widzicie, będziemy właśnie tutaj takie w troszeczkę nocy, yy, iść yy, koło tej drogi w Monterze. I nie będę już tak przed wami tego zdradzał. Oj, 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 laguje, laguje. Yy, nie będę przed wami tego zdradzał. Prawdopodobnie w drodze do Montery spróbuję zapolować na kilka cieniostworów. Tak, dosyć chory pomysł na tym levelu. Ale czego ja bym kurde nie wymyślił? Dobra. Ładnie. Jelonek padł. Ogrzyliść, zbiorę tam wszystko. Taki trochę ze mnie zbieracz, zbieracz runa leśnego, ale warto. Warto, ludziska. Później jak z tego miksturki wyłażą super, to szkoda gadać. Jesteś, jesteś, okej, Cooper. Nie uciekłeś mi nic, a nic, dobrze się sprawujesz, bardzo się cieszę. To nie jak kurde z, z Cyrusem, który uciekał mi właśnie gdzieś tutaj po drogach czy coś tam, ale na, na niego też znalazłem sposób. Dobra, zapytajmy się tutaj, czy właśnie Hamlar będzie chciał Coopera na pracę. Czyli zatrudnić go, czy jak? No to Hamlar, zobaczymy co masz tutaj. Hmm, kurde, ale go zlał.
Pokaż mi.
Oj, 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 Cooper, Cooper, nikt cię nie chce. No, wracaj do Reddock.
Wracaj. Wiesz, gdzie mnie szukać.
Dobra, ludziska. I jak mówiłem, zrobiliśmy tutaj co w naszej woli, ale niestety nie udało się. To więc ludziska tutaj sobie zapiszę. O tak, zapiszę, zapiszę. Tepnę się do Cape Dan, bo chyba będę już mógł właśnie się nauczyć yy, tutaj właśnie garbowania zwierzątek. I później do Reddock i prosto na Monterę. To więc przerywam i tepnę się. Dobra ludziska, już jestem.
To więc idźmy zapytać się, czy już mamy w zasadzie tyle. Właśnie jakby można powiedzieć, no tego, ten expa, żeby właśnie yy, nauczyć się garbowania zwierzątek. Dobra, Jens, naucz mnie czegoś o polowaniu.
Naucz mnie czegoś o...
Yy, gdzie to było, jak obdzierać ze skór, zwierzęta ze skóry.
Nie jesteś na to gotowy.
Yy, zdolności łowieckie, dziewięć punktów, muszę mieć ich potrzebnych. Yy, cichy łowca. Yy, dobra, to więc jeszcze się podszkolę. Ojojoj, Jens, Jens. I zobaczymy, czy za sto trzydzieści właśnie będę mógł mieć jakiś łuk trochę porządniejszy ludziska. Niestety nic. Ale bulion wezmę, bulion wezmę. Yy, cichy łowca, aha. Czyli to pozwoli nam pominąć tutaj właśnie niedogodności związane z tym. Jeszcze się zastanowię, wiecie? Cichego łowcy i tak prędzej później będę musiał się nauczyć to, więc... Jednak nie. To zużyty. Tu kostur jakiś troszeczkę... Nie, taki też maciarski ten kostur, można powiedzieć. Ojej, dosyć jestem w słabej sytuacji. No, a ten łuk długi sprzedam. I więc ludziska, wyruszamy do Montery. Jeszcze tutaj pójdziemy do Cape Dan. Otworzyć skrzynię. I zobaczę, troszeczkę ciemno tutaj. Yy, pochodni mam aż osiem, dobra. Czyli jednak nie jest tak źle, ludziska. Raczej wiecie co? To tutaj potraktuję jako jakby tą część nazwę ostatnie spojrzenie na... No nie może ostatnie, tylko yy, żegnaj wybrzeże, czy takie inne. Bo jak już właśnie dotrę do karawany i Omara, przegram nagrywanie dziewiątej części ludziska, tak. I zacznę dziesiątą, która już będzie... O! Orki! Która będzie mówić sama za sobą do Montery. Zwiadowca klan pójdzie się walić. Ładnie. Teraz ciebie ciupnę. Parujesz, o! I koniec twojej tutaj zabawy było ze mną. Dobra, sprawdźmy, czy tu nie ma kolejnego. Bo mi się wydaje, że za, na jednym się nie skończy, ale... Dobra, zwiadowca klan coś tu miał. Trochę takie pierdy, można powiedzieć. O, magiczne korzenie, fajnie. Więcej na bulion będzie, na gotowanie. Puściutko na razie. A pamiętam, że tutaj w pewnym momencie było ich dużo. Zatwardziały wojownik.
Dobra. Albo no co, ej. Ja tu się tyle nie pieprzyłem, żeby tutaj jakiś ork mi właził ludziska. To więc ten ork marnie skończył. Poza tym walczymy za buntowników, nie dziwię się. Fala płomieni. Będziemy mogli z tego właśnie skorzystać. Sko- zobaczymy, jak z tego można skorzystać, bo prawdopodobnie będziemy korzystać z tego dużo.
Przestań używać magii.
Oj, sobie poczaruję, orku.
Rozerwę cię na strzępy.
Do widzenia. Okej. Ludziska. Zatwardziały wojownik dat. Dobra. Popatrzmy, czy tu nie będzie. Chyba tu może być jeden. Pus. Nie mogę mu pozwolić wyjmij, wyjąć broni. Cholera, i będzie teraz parować. Ładnie. Dobra, zażyjmy miksturkę. O, miał gulasz i miksturki dwie, bardzo fajnie. Coś na nim zyskałem, można tak powiedzieć, magiczne korzenie. Ładnie. Dobra. Zobaczmy, co tutaj będzie następnego. Ork żołnierz, super. Ale dostał chyba heada ładnego, no. Kurde, i żem chybił. No i dwaj orkowie na mnie. Dobra, ja się bawię tak. Że mnie trafił? No nie. Eee. Dobra, trzeba przekąsić jakiś gulasz. Ludziska standardowo, gulaszyk. Dawaj, gulasz. I o, proszę bardzo. I że muszę tutaj tych orków wyciągnąć raczej z tej jaskini. Dobra.
Dobra. Kurde, Boże, Boże, Boże. Ja pierdzielę. I znów te ciu-, ciućły by mnie zabiły. Ja pierdzielę, walić się z, tylko z, z takimi orkami. Wypierdzielaj. Ale mnie wkurzają te kurde śmierdziele z Khorinis. Bo to jest wersja właśnie orka z Khorinis. Dosyć bardziej, bardziej tępi niż ich bracia. Z, z Nordmaru. Dobra, ludziska. No, zapisuję. A co mam robić innego? Dobra. Ja pierdzielę. Teraz dwudziesta trzecia. W... O, dosyć szybko mija ten czas. Może jakoś się załapię, czy coś tam na poranek może jakiś. Ale prawdopodobnie nie. Okej. To więc ludziska tutaj celem na razie, no. Tak. Yy... Proszę bardzo, błagam, żeby nie było więcej tych śm-, Czy to jest... A, padły jaszczur, okej, dobra. Pełzacz padły i takie inne. Dobra. Otwórzmy, zobaczmy, co tu jest. O, dobra, wybuchowa strzała, płonąca strzała, bryłka rudy. No, dosyć cenne rzeczy, mogę powiedzieć. Nie pogardzę, na pewno. Dobra. Widzicie, już tam się rozjaśnia. Tak, poranek będzie nas witać, jak będziemy ruszać właśnie tutaj e, do Montery. Bardzo się cieszę. No raczej tak, no. Poranek będzie raz witać, witać, witać będzie. Dzika jagoda. Dzika jagoda i takie inne pierdołki. O, rosa poranna. Tak, tak, tak. Te pierdoły tu. Wejdę tu na górkę na chwilę. Ludziska, zobaczę, co tu jest. O, ładnie, takie jakby świecące kamyczki tu są. Fajne bardzo, dosyć. Dobra. Tu był nosorożec ludziska, pamiętam. Chrząszcz. Chrząszcz, zając, takie inne tutaj zwierzątka. Chyba nosorożec był za tą skałą, mi się wydaje. Dobra, musimy go wypatrzeć. Tak, trochę, troszeczkę spadliśmy na dół. Tak, nosorożec jest tutaj. A to więc ludziska zapisuję i zapolujemy na tego bydlaka.
Dobra. Yy, dawaj, zapis. Dobra, ludziska, zdecydowałem, że upoluję nosorożca łukiem. I dosyć tam ktoś mi raczej z góry wierci. Prawdopodobnie nie będzie to dosyć słyszalne. No, jakby trochę słyszalne, ale nie wiem. Muszę jak najwięcej mu zdjąć hapa. Już ponad połowę ma zdjętą. Dawaj. I teraz walka. Dobra. Udało się. Fajnie. Okej. No. Ludziska, dosyć prosto. Trochę byłoby szkoda zużywać, wiecie co? Tego no, yy, z czara, Gniew Beliar. Gniew Beliara. Yy, I wiecie co już, ludziska? Tak. To potraktuję jakby takie ostatnie, no jakby pożegnanie lekko z wybrzeżem, można byłoby tak powiedzieć. I ludziska, jak co, to będzie koniec dziewiątej części. Następna część to będzie podróż do Montery. To więc dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania następnych części. Nara.